Witam wszystkich, tutaj Krzysiu Hodowca. Dzisiaj pokażę Wam moje konie. To jest koń Lucy. Ślązak to jest koń. Bardzo fajny, grzeczny. No i teraz tu jest drugi koń, Cyrano. On nie jest nasz, on tylko tutaj mieszka. Nie jest, jest taki pół na pół grzeczny. Nigdy na nim nie jeździłem, więc nie stwierdzę, czy się na nim dobrze jeździ. Tutaj jest mój koń Murzyn, na którym dużo jeżdżę. I ten, no i jest, to jest konik polski. Dobry, dobry Murzyn. A to jest córka Lucy, Lena. Lena duży. dwudziestego dziewiątego marca skończyła roczek. Za rok będziemy na, za półtora roku będziemy na niej jeździć. Wpadajcie na kanał Darek Smagowski. Przepraszam za odgłosy w tle i do zobaczenia.